Rejestrując się w platformie gamerhash.co, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitrokss, zapraszam was przez serdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w Warframe i zrobię wam przedstawienie, co i jak chodzi z samym Loki Prime. Zanim zaczniemy od Lokiego Prime, to zajmijmy się na samym początku od samego Lokiego. Dla ciekawostki mogę wspomnieć, że sam Loki był jednym ze startowych frame'ów, tylko że według mnie, to znaczy był jeden ze startowych frame'ów, czyli był Loki, Mag, Excalibur, jak i oczywiście, że Volt, czyli cztery startowe frame'y. I według mnie Loki został, można powiedzieć, że wyrzucony z tych startowych frame'ów, dlatego że Loki jako jedyny frame z tych pierwszych początkowych nie zadawał tak jakby od samych umiejętności żadnych obrażeń, więc dla samego takiego początkującego gracza już mógł być problem, dlatego że Volt zadawał obrażenia i z jedynki, i z czwórki, do tego miał fajną tarczę. Excalibur jedynka, trójka, czwórka, Mag, co to ona tam robiła? No przyciągała przeciwników, waliła ich z czwórki i zadała, i te wszystkie trzy frame'y zadawały dość spore obrażenia jak na same początkowe poziomy, a sam Loki żadnych obrażeń przez same umiejętności nie zadał, więc według mnie przez to został wyrzucony. Nie wgłębiałem się w ten temat, więc zbytnio nie wiem, dlaczego twórcy zrezygnowali z tego starteru, ale no w sumie rozumiem czemu, bo był trochę useless. Jeżeli chodzi o samo zdobycie samego Lokiego, to schemat możemy dostać na markecie. Gdyby ktoś nie wiedział, gdzie jest market, wystarczy iść na sam początek naszego statku, skręcić w prawo, tam 60 stopni i mamy market, który możemy zakupić schemat na Lokiego o wysokości 35 tysięcy kredytów. Jeżeli chodzi o sam koszt, on nie jest jakiś wysoki i same schematy możemy pozyskać ze sfory Hien na misji Samanthę na Neptunie. Oczywiście szansa na drop mamy identyczne jak w przypadku poprzednich frame'ów, czyli 39% szans na powłokę, jak i neuroptykę i 23% na systemy. Jeżeli chodzi o sam, można powiedzieć, że koszt on jest identyczny jak w przypadku poprzednich frame'ów i jedyny problem dla początkującego gracza może stanowić Rubedo, jak oczywiście, że plastydy według mnie, ale jeżeli ktoś by już doszedł do Neptunu, to według mnie już powinien mieć jakieś tam lekkawe złoża surowców, więc raczej nie powinno to stanowić większego problemu dla bardziej zaawansowanego gracza, a sam frame według mnie jest dość przyjemny. Jeżeli chodzi o samą wersję Prime, to z nią jest jedyny taki mały szkopuł, że sam Loki Prime jest zajebiście drogi. Nie pamiętam jaka część, ale chyba systemy albo powłoka kosztowała, no można powiedzieć, że chyba tam 300 platyny, więc Loki Prime jest, można powiedzieć, takim ucieleśnieniem bogactwa. Ja oczywiście Lokiego Prime posiadam, jak i wszystkie pozostałe frame'y. Niestety nie posiadam Bow Prime, czyli broni, z którą został wydany, więc niestety jej nie pokażę, ale za to posiadam Wyrma Prime. Jeżeli chodzi o samego Lokiego, to sam blueprint może być w reliktach Meso F3, Neo V8, Axie S2, Neuroptyka Meso O3, Neo E1, Klata, lit G2 i O2, a same systemy w L1 albo L4. Teraz sobie tak przypomniałem, że na pewno systemy były zajebiście drogie, bo same relikty akcji L1 albo L4 na markecie bardzo drogie chodziły. Według mnie nieopłacalną opcją jest kupowanie reliktów, dlatego że nie mamy stuprocentowej szansy, że otrzymamy owy schemat, jaki potrzebujemy, więc możemy zostać w pewnym stopniu oskamowani. Wolałbym już kupić cały set Lokiego, zamiast oczywiście go farmić na reliktach. Jeżeli będzie skarbiec otwarty, to jak najbardziej polecam chodzić sobie na relikty, dlatego że a nuż wypadnie, albo będziemy mieli oczywiście relikty, które potem sprzedamy jakiemuś frajerowi. Jeżeli chodzi o sam koszt stworzenia Lokiego Prime, on nie jest jakiś wysoki, tak szczerze. No niby wymaga dużo rubedu, nie wiem, czy aż tyle tego rubedu wymaga. Jednego ogniwa urokiem, co jest no w zasadzie to dwóch, co jest śmieszną ilością, bo niektóre bronie, a w zasadzie chyba wszystkie bronie wymagają chyba tam 15. Też potrzebujemy tutaj nano sporów, które nie są chyba problemem, jeżeli ktoś by już się zapatrywał za kupienie Lokiego Prime, który nie jest tani. Też mamy tutaj, no... Kurde, nie pamiętam, jak to było na polski. Aj, zapomniałem. Ale no surowce samych problemów nie powinny stanowić według mnie. Jedynym problemem może być dostępność samych schematów, jak i reliktów. Bo niestety jedyną opcją, w jakiej możemy dostać Lokiego, to albo kupić pakiet fundatora, w zasadzie nie takiego fundatora. No kiedyś można było kupić tam taki pakiet z Lokim, albo zapatrywać się na relikty, które możemy kupić bądź wydropić w czasie otwartego skarbca, albo kupić całego Lokiego, a koszt kupienia go waha się według mnie w granicach 400 platyny, tak na oko. Dawno nie patrzyłem cen, ale jak go kupowałem, to no chyba tam 300 nawet wyszło, bo kupowałem go w czasie otwartego skarbca, którego chyba dawno nie było. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o sam przegląd z Lokiego, więc możemy przejść do samej gry. I tak mi się prezentuje Loki Prime. Zbytnio nie podobał mi się chyba podstawowy wygląd, chociaż miał swój urok według mnie, jak on wygląda. A, to jest bardziej świadomy, no ładny według mnie, ale musiałbym tutaj trochę pozmieniać tych rzeczy, bo to jest podstawowy, muszę powiedzieć, że wygląd. Ja używam bardziej tego czarnego z innym hełmem. Jeżeli chodzi o samo porównanie Lokiego Prime do samego Lokiego, czyli samej podstawki, kurde, nie umiem pisać dzisiaj, do samej podstawki, to mamy tutaj większą energię o 25, jak i większy pancerz o 25. Szybkość sprintu, tarczy, jak i życie mamy identyczne. Według mnie ten Loki mógł być wywalony ze starterów, bo życie ma bardzo mało, tarcz ma mało, energii ma chyba tyle samo ile Rhino, a pancerza no według mnie chyba tam trochę mniej. Ale na samą można powiedzieć, że samą systematyczność Sam styl gry mógł być wyrzucony, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeżeli chodzi o same umiejętności, to jedynka to jest przynęta, czyli stawiamy klona, który oczywiście ma w podstawowej wersji Lokiego samo lato, a jeżeli będziemy mieli oczywiście Lokiego Prime i postawimy tam naszą jedynkę, będzie mieć ten nasz klon jego tam Lokiego Prime. Będzie oczywiście Loki Prime i będzie mieć lato Prime. To jest takie fajne, można powiedzieć, że taka fajna zmiana, jak w przypadku Rhino, że oczywiście żelazna skóra robi nam się złota. Oczywiście czas trwania tego klona wynosi 25 sekund i sam drenaż, czyli koszt energii 25, więc wydaje mi się, że to jest chyba w porządku ilość. Potem mamy niewidzialność, czyli naszą dwójkę, w której drenaż wynosi 50 energii, a czas trwania jedynie 12 sekund, więc na 12 sekund za koszt 50 energii będziemy no niewidzialni i nie będziemy mogli zostać wykryci przez żaden, można powiedzieć, że skaner, żadnego przeciwnika, więc będziemy mogli odbyć, można powiedzieć, że tajną misyjkę, zhakować sobie to i owo i oczywiście wyjść bez żadnych śladów. Nasza trójka jest to teleport, który możemy, można powiedzieć, że zamienić się miejscami z naszymi sojusznikami, chyba że to zostało zmienione, jak możemy się zamienić z naszymi przeciwnikami, bądź jeszcze możemy użyć naszego klona w miejsce, w którym nie możemy się dostać, potem użyć naszej trójki, żeby się przeteleportować, dzięki czemu będziemy w miejscu ciężko dostępnym dla normalnego gracza, dzięki oczywiście naszemu klonowi, jak i naszej trójce. Nasza czwórka jest to, no, jak sama nazwa mówi, rozbrojenie obszarowe, czyli wysyłamy, można by powiedzieć, że taką falę, bardziej taką EMP, chociaż nie do końca, która, jak sama nazwa mówi, uszkadza broń palną w zasięgu i zmusza wrogów do walki wręcz. Bardziej bym powiedział, że wyłącza możliwość walki przeciwników na dystans i zmusza ich do użycia broni białej, dzięki czemu mamy oczywiście, że przewagę, bo my możemy używać normalnej broni, jak i nie wiem, operatora, albo oczywiście, że nekromecha, więc ta umiejętność według mnie jest dość fajna. Promień rażenia to jest tylko 20 metrów, drenaż to jest 100 energii, a samo rażenie to jest tylko 500. Jeżeli chodzi o sam build, to ja ogólnie... A, jeszcze pasywka mi tutaj została. Pasywka, czyli umożliwia przytrzymanie się ściany na 10% dłużej czasu. Na 10% dłuższy czas. Według mnie to jest fajna rzecz, dlatego też, że gdy się trzymamy ściany, to mamy taką jakby inną animację tego chyba, tak mi się wydaje. Jeżeli chodzi o sam build, to mam tutaj wspomagacz sprintu, który zwiększa nam oczywiście, że szybkość sprintu, dlatego że Loki jest jednym z szybszych oczywiście, że frame. Mam też przepływ prime, po to, abym miał większą energię maksymalną. Tej energii mam 656, ale ten mod nie jest jeszcze wymaksowany. Mam rozciągnięcie, które daje nam zasięg umiejętności, żeby po prostu się lepiej bawić. Też mam ciągłość prime, która zwiększa nam czas trwania umiejętności. Mam czas trwania umiejętności, czyli ograniczony umysł, ale niestety nam to zabiera zasięg umiejętności, więc to rozciągnięcie musiałem tak czy siak dać. Opancerzona zwinność daje nam szybkość sprintu, jak i większy pancerz. A w zasadzie zależało mi tylko na tym sprincie. Mam też zmniejszony opór, który daje nam większą wydajność umiejętności, dzięki czemu koszt umiejętności będzie oczywiście że mniejszy. Mam też wróżbiarską wiadomość, która nam daje większy czas trwania umiejętności.
I też 40% zużytej energii jest konwertowane na tarczę, bardzo przyjemny mod. I też mam intensyfikację na siłę umiejętności. Tam intensyfikację według mnie mógłbym zmienić, tylko że zbytnio nie mam pojęcia na co. Może na ten dryf sprytu, zasięg umiejętności, ślizg. No może mógłbym zmienić, tak mi się wydaje, bo ta siła umiejętności jest tam do niczego nieprzydatna. Więc jeszcze większy zasięg umiejętności może być przyjemną sprawą. Głównie tutaj mam build pod czas trwania, jak możecie zauważyć. Też mam tutaj wydajność. I wcześniej miałem siłę, ale wydaje mi się, że zasięg będzie znacznie lepszym pomysłem, dlatego że siła umiejętności tam jest do niczego niepotrzebna. Niby ta czwórka ma siłę umiejętności, ale z jej... Ona nie ma potencjału do zadawania obrażeń, no taka jest prawda. Więc nasz build głównie skupia się na używaniu dwójki, czyli tej całej niewidzialności, dlatego że używam Lokiego Prime do misji, w których muszę coś zhakować. Według mnie to jest jeden z lepszych frame'ów, dlatego że na przykład taka Ivara, gdy używa niewidzialności, to nie może chyba tam skakać, ale nie może używać sprintu ani broni głośnej, dlatego że wtedy jej się wyłącza ta niewidzialność i niewidzialność Ivary polega na używaniu energii na sekundę, a u Lokiego jest coś odwrotnego. Użyjmy 50 energii, w moim przypadku 35 i na 30 sekund możemy robić wszystko, co chcemy i jesteśmy niewidzialni. Więc według mnie to jest taka fajna zależność pomiędzy Ivarą a Lokim, że Loki i Ivara są dobrzy, ale to już zależy od sytuacji, od gracza. Więc mój build głównie skupia się na całej niewidzialności i chyba tyle. No i może na tym rozbrojeniu, dlatego że no promień nie ma tam trochę lepszy i sądziłem, że to rozbrojenie będzie miało czas trwania, można powiedzieć, ale jak widać nie ma, więc to jest fajne. Ale też można powiedzieć, że skupię się na moim klonie, bo on będzie sobie stał ponad minutę, co wydaje się być fajnym pomysłem, a oczywiście przeciwnicy mogą go zniszczyć. Ja też przyciągam ogień przeciwników, więc może robię za taką zasłonę dymną, bądź tak jak już wcześniej mówiłem, za taką pomoc, dzięki której możemy się dostać w ciężko dostępne miejsce, albo w miejsce, w którym mamy lasery. Klon nie dostaje tak jakby obrażeń od laserów, ani nie zostaje wykryty przez lasery. Możemy użyć tej teleportacji i znajdujemy się w pomieszczeniu, w które było przed chwilą, można powiedzieć, że całe urojone od... Całe urojone? W zasadzie bym powiedział bardziej zarojone od alertów i możemy bezproblemowo się tam dostać. Jak widzicie, prędkość mam dość szybką, nie będę tego ukrywać, że bardzo to jest według mnie fajna rzecz, że u Lokiego szybkość mamy domyślnie bardzo dużą w porównaniu do innych frame'ów, a jeszcze przy dwóch modach, jednym przy aurze i drugim opancerzonej zwinności, jesteśmy w stanie wykonać bardzo szybkiego frame'a, który według mnie jest bardzo przydatny, dlatego że ma bardzo szerokie zastosowanie. Jak mogliście wcześniej się przekonać, możemy postawić klona. Aż za daleko chyba. Może tutaj. O, złapał się. Używamy trójki, jesteśmy przeteleportowani. To jest według mnie bardzo przydatna umiejętność, dzięki której dostajemy się w trudno dostępne miejsce. Nie wiem zbytnio jaki to ma zasięg, ale wow! Aż taki? 65 metrów? A jaki jest tutaj na umiejętności pokazany zasięg? 80! Ocie, kurde, pieron. Jakie to dalekie jest w takim razie? 83, dostanę się tutaj.
Za daleko. Może? Już? O! Wow! To jest bardzo dalekie, muszę przyznać. To jest naprawdę według mnie fajna sprawa. Oczywiście same misje związane z hakowaniem nie są takie dalekie, ale i tak umiejętność, w której możemy się podmienić miejscami z przeciwnikiem, jest bardzo fajna. Ja bardzo lubię używać niewidzialności, dlatego że jesteśmy po prostu niewidzialni, przeciwnicy nas nie widzą, możemy fajnie się przekraść tujowo, możemy wykończyć na przykład jednego przeciwnika po cichu, potem, nie wiem, drugiego jeszcze, jak nas znajdzie chętka i tyle, i możemy sobie tak po prostu latać. Oczywiście nie mam żadnej broni białej, więc to obrażenie zadajemy chyba zerowe. Jak nam się skończy niewidzialność, to oczywiście możemy sobie skoczyć na skałę albo na jakieś podwyższenie, na której będziemy się trzymać oczywiście 10% dłużej. I jak widzicie, kurde, nie mogę mieć chyba snajperki na to wychodzi, bo niestety odpala mi się celownik, więc zamienimy ją sobie na, nie wiem, Boltora Prime. O, i użyjemy jej sobie tutaj. Jak widzicie, animację mamy bardzo fajną, to jest tak jakby animacja przyciągania. Kurde, nie wiem jak mógłbym to inaczej nazwać, ale według mnie animacja przyciągnięcia jest bardzo ładna, naprawdę mi się tak strasznie podoba. I możemy sobie na luzie, można powiedzieć, że posnajpić przeciwników, potem poczekać, aż coś innego się stanie, poczekać, aż ktoś nam zhakuje punkt i tak dalej. A sama czwórka według mnie jest taka sobie, bym powiedział, bo jednak to jest niby rozbrojenie przeciwników. Oni nie mogą używać broni palnej, tylko broń białą wyciągają, ale wciąż są w stanie nas zabić na wyższych poziomach, dlatego że życia mamy bardzo mało, mamy 225 życia. To jest według mnie śmieszna ilość. Więc Loki musimy oczywiście kryć się w cieniu, unikać wszystkiego i jedynie u Lokiego używam do misji, w której mam hakowanie, bądź jeszcze czasem tam obronę mobilną, przy której odpalę naszą czwórkę, przeciwnicy są rozbrojeni, więc coś tam mogę oczywiście pokminić z naszymi sojusznikami, ale według mnie frame bardzo przydatny, jedynie mało opłacalny dla początkującego gracza, dlatego że mogą być problemy. Według mnie lepszym wyjściem byłoby już wybranie Excalibura, Volta albo Mag, która jest według mnie fajna. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Do następnego odcinka. Siemka.